Cześć kochani, tu Agata z Życie Cię Kocha. To jest film dla współczesnej partyzantki, że się tak wyrażę. Dla ludzi, którzy chcą zmiany systemu politycznego, gospodarczego, jakichś innych systemów, które obserwujemy i nam szkodzą edukacji, których denerwuje na przykład ta covidiańska maskarada i inne rzeczy, które się obecnie dzieją. Po pierwsze zacznę od dobrej rzeczy. To, co obserwujemy, dzieje się dlatego, że nie da się zmienić rzeczy, które są niewidoczne. I musimy coś najpierw zobaczyć, żeby to uwolnić, żeby to zmienić, żeby wejść na, że tak powiem, inny poziom i spojrzeć na to z innej perspektywy. Muszę zobaczyć, że coś robię, żeby przestać to robić, żeby podjąć inną decyzję. I tak samo nie jest w tej chwili na planecie więcej pedofilii. Ludzie nie zaczęli produkować adrenochronu i krzywdzić dzieci, tylko po prostu zaczynamy to widzieć, bo nie ma już w kolektywnej świadomości zgody, żeby to się działo. I to dobrze, bo teraz to się może zmienić. Nie, nie mogło się zmienić, jak wszyscy zaprzeczali, że to istnieje i nawet nie chcieli o tym słyszeć. To się może zmienić teraz, bo to widzimy. Tak samo jak widzisz coś w sobie, też się nie obwiniaj, że jesteś taki zły, bo zauważyłeś to teraz, to jest znak, że jesteś gotowy to zmienić. Więc pozornie negatywne rzeczy, które się dzieją, w moim odczuciu głębokim są dobrym znakiem, że jesteśmy gotowi na zmianę. To pierwsza rzecz, którą chciałam skierować do współczesnej partyzantki, że wszystko dobrze, wszystko dobrze, jesteśmy i to jest wszystko dobry kierunek. A druga rzecz jest o mechanizmach, w jakie chcemy coś zmienić. I nie zawsze spostrzegamy to w korzystny perspektywicznie sposób.
Często jak coś nam się nie podoba, na przykład w polityce, w systemie dookoła nas, to mamy silną potrzebę, żeby z tym walczyć. I chciałam Ci powiedzieć coś, co jest trochę oczywiste, ale o tym zapominamy, bo intuicyjnie, mechanicznie, automatycznie robimy inaczej. Walcząc z lękiem, nie stworzysz rzeczy, która będzie zaprzeczeniem tego lęku. Walcząc z niewolą, nie stworzysz wolności, bo cały czas będziesz tworzyła więcej lęku, więcej niewoli. Każda walka dodaje energii temu, z czym walczymy. I nie możemy rozwiązać problemu z tego samego poziomu świadomości, z którego tworzyliśmy ten problem. Więc czasem denerwowanie się, przeklinanie i ocenianie, krytykowanie tych, co robią inaczej, zupełnie nie prowadzi do tego, co byśmy chcieli. Czasem bunt wzmacnia to, przeciwko czemu się buntujemy. Nie możemy wszystkiego zaplanować, bo jeszcze nie wiemy, jak wygląda przyszłość lepsza. Wiemy, jak wygląda ten system. Nie wiemy, jak wygląda następny. Nie możemy sobie tego wyobrazić. Więc to jest ten paradoks twórcy versus zaufanie życiu. I często utkniemy, utykamy w tym, że ja jestem kreatorem i ja mogę coś zmienić. Często myślę o tym, co chcę zmienić, co mi się tak bardzo nie podoba i myśląc o tym, wzmacniam to, dodaję temu energii, a wcale tego nie chcę. Więc może troszkę bardziej skupmy się, żeby poczuć coś, czego nie możemy zauważyć, czego nie możemy jeszcze sobie wyobrazić. Bo nie możemy sobie wyobrazić, nie możemy zaplanować, nie możemy Walczyć, to znaczy możemy walczyć, ale walcząc z czymś, to wzmacniamy. I bądźmy tego świadomi, kochani. Bądźmy świadomi, że nie jesteśmy kreatorem, jesteśmy w kokreacji, czyli dużo rzeczy ma wpływ na to, co się dzieje. I myślę, że najprostszym rozwiązaniem tego dylematu, dysonansu, czy faktu, że czegoś nie chcemy, więc mamy intuicję, żeby z tym walczyć. Najprostszym rozwiązaniem będzie zauważanie rzeczy w danym momencie. Nie co zaplanuję na przyszłość, bo zaplanuję na przyszłość myśląc schematami, które mam teraz, które nie służą mi na przykład. Mogę obserwować, co się dzieje i jaka jest moja moc w tej chwili. Nie zaplanuję przyszłości, nie zmienię całego systemu, krytykując ten system, tylko mogę to zmienić, odkrywając, jaka jest moja moc teraz. Jaką inną decyzję lepszą mogłabym podjąć teraz. Co mogę? Co jest moją siłą? Nie co mi się nie podoba, co jest moją słabością. Bo jak jestem słaba, to nie mam siły walczyć, nie mam siły zmieniać. Co jest moją siłą? Co jest twoją decyzją, którą możesz podjąć teraz, która doprowadzi cię, poprowadzi cię w tym kierunku, w którym byś chciał iść. Nie skupiajmy się, czego nie chcemy. Skupiajmy się, czego chcemy. Czego chcę. Czego chcesz. Teraz.